Cześć, z tej strony Aku, a to jest kolejny odcinek Elsworda. Teraz postanowiłem sobie zrobić tak dla początkujących postać od pierwszego do dziewięćdziesiątego dziewiątego levela. Zrobienie takiej postaci nie jest dość ciężkie ani czasochłonne, a dla osób, które zaczynają dopiero swoją przygodę z Elswordem, bądź na przykład już grają, ale nie za bardzo kumają, o co w tym chodzi, takie małe parę wskazówek może być dość trafne.
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
Na samym początku musimy wykonać po prostu pierwsze questy z Ruben, żeby dostać się do pierwszego miasta.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right,
To nie jest trudne, wystarczy po prostu robić planszę, zaliczyć questa, robić planszę, zaliczyć questa, robić planszę, zaliczyć questa i już jesteśmy w Elder.
it feels right, yeah.
Tutaj zacząłem rozdawać swój rezonans. Rezonans to jest level konta, który expimy po wbiciu maksymalnego levela na postaci. Już ja już swój level wbiłem, to postanowiłem sobie rozdać, ale żeby expić postać mniej więcej w tym samym czasie co początkujący, rozdałem go w częstotliwość dropu i częstotliwość dropu E D. Wykorzystując fakt, że no nie jestem nowym graczem, zrzuciłem sobie też parę przedmiotów, które mi troszkę ułatwią grę i też dadzą większy profit, tak jak na przykład te akcesoria, które widzicie, jak zakładam, one mi po prostu zwiększają y, drop właśnie E D.
I'm the deepest in the cut, everybody tuning in, but this is just for us.
Ale same w sobie nie są w sumie obowiązkowe i wbicie dziewięćdziesiątego dziewiątego będzie tak samo proste bez nich.
Let me see you hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word,
Po dostaniu się do Elder zacząłem robić questy epickie, po to, żeby wbić sobie jak najszybciej piętnasty level i móc zacząć robić zmianę klasy.
it all. Even when it's going shot caller, always been a baller. Know that you the one.
Warto też dodać, że questy epickie przez cały ciąg gry dają nam sporo przydatnych itemów, expa oraz E D.
The stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
Pierwszy quest, y, który był właśnie w Księżycowym Lesie, daje nam peta, naszego pierwszego peta. Od razu ma na sobie aurę podnoszenia przedmiotów. Ta jest na piętnaście dni, ale zdobycie na stałe nie będzie problemem. Poza tym podczas gry zdobędziemy jeszcze trzy takie aury, też czasowe. Aura podnoszenia przedmiotów jest dość ważną rzeczą podczas gry i podczas farmienia, dlatego że jak widzicie, przedmioty mi się teraz podnoszą same. Wcześniej trzeba było po nich przebiec, żeby na przykład gold mi się zebrał, czy yy, żeby podnieść item. Tutaj już jestem na zamku Robo. Yy, Ze względu na to, że nie chciało mi się iść jeszcze questami epickimi i stwierdziłem, że na razie będę skipował levele jak najszybciej do zmiany klasy i do questów na odblokowanie skilli. Po tej planszy właśnie osiągam piętnasty level i będę mógł sobie przyjąć misję na zmianę klasy. Nie opłaca się jej kupować w item shopie. Wystarczy przyjąć misję i zrobić chyba cztery plansze i z kimś pogadać. Bardzo prosta misja. W trakcie wykonywania misji na klasę wykonałem też misję na strój kąpielowy, który zmniejsza czas na otrzymanie buffa ze źródeł, o którym troszkę opowiem zaraz. No i a propos wykonania misji na klasę, wraz z klasą dostajemy dwie kostki. Jedna nam daje awatar promocyjny klasy, a druga nam daje medal expa na siedem dni, aurę podnoszenia przedmiotów na piętnaście dni i przedmiot, z którego w sumie nie korzystam, który nam daje slot u peta, gdzie możemy włożyć potkę czy sferę. Awatar promocyjny daje nam bonus do expa i parę innych przydatnych slotów, które nam pomogą wykonywać szybciej plansze. Co do buffa ze źródeł, to jest po prostu buffik na expa i też na cios, kryty-, na cios krytyczny, na spustoszenie, który odbieramy timerem na wodospadzie dusz albo na gejzerze. Przy czym podczas wbijania postaci do dziewięćdziesiątego dziewiątego levela możemy sobie awczyć na źródłach, gdzie exp będzie nam się sam wbijał za pomocą exp relaxu. Co do expienia, postanowiłem nie robić na razie misji epickich i robić plansze, które mogę najdalej, czyli każda plansza o pięć leveli większy niż mój była dobra, żeby po prostu pójść i sobie poekspić. Po dobiciu levela, który nam pozwala wziąć sobie skilla, który jest skłódką, dostajemy możliwość wykonywania questa, który nam go odblokuje. Żeby go wykonać, musimy sobie kupić właśnie formularz u Kamili. Kupiłem wszystkie cztery od razu na wszystkie cztery skilla. Nie musisz tego wykonywać, możesz to robić na bieżąco. Ale o tym nie zapomnij, bo później to jest uciążliwe, żeby sobie pójść na wcześniejsze plansze na wysokim levelu.
Tutaj uchwyciłem dość ważną rzecz, to jest misja na planszach. Kiedy ci się coś takiego trafi, spróbuj wykonać polecenie, a po prostu dostaniesz jakiś procent do expa. Co do questów na skille, są równie proste co te na klasy, więc raczej nikomu nie sprawią problemu. Ważnym aspektem gry na Elesis jest kontrolowanie aury. Aurę zmieniamy pod V i musimy kontrolować, aby skill zawsze był użyty na swojej aurze. Nie jest dość trudne, bo skille się podświetlają na kolor, jakiej są aury. To polega na tym, że jedne skille zużywają niebieską i dodają czerwoną, a drugie na odwrót. Każda z postaci ma swoją mechanikę, którą możemy znaleźć w sumie na Elwiki. Tutaj pokazuję y, monety bezpieczeństwa, które możemy otrzymać za pomocą założenia pinpadu. No i bym polecił każdej osobie, która zaczyna grać, założyć sobie pinpad. Możemy to zrobić w lobby wybierania postaci. I za zalogowanie się dziennie dostajemy monetę, które można wymienić na całkiem fajne przedmioty, które było widać wcześniej. Ja osobiście preferuję branie karmy dla peta. Tutaj właśnie nadszedł czas, że zacząłem się teleportować na źródła i zbierać buffa. W międzyczasie otwierałem skrzynki, czy ogarniałem ekwipunek. Podczas otwierania skrzynek dropnął mi tytuł Szczęściarz, z czego się w sumie ucieszyłem, bo to jest zawsze dodatkowe czterdzieści H K, albo właśnie można sobie go użyć na nowej postaci, co nam daje dziesięć procent E D. A ja sobie tutaj postanowiłem użyć, no i miałem tytuł w sumie do końca gry. W międzyczasie skoczyłem sobie na planszę eventową, żeby już zacząć powoli sobie farmić przedmioty właśnie na dopalacz mocy, na zmiany dopalacza mocy albo na awatary.
Be with you always now. You're not alone, 'cause I'm your home. Whoa.
Tutaj już mniej więcej zacząłem kombinować, żeby sobie zmienić ekwipunek. Broń sobie kupiłem, iż moja postać nie ma debuffa trzydniowego, dlatego że wcześniej ją sobie przygotowałem. Właśnie kupiłem sobie broń i zrzuciłem chyba lewą z moich postaci. Mam taką lewą na osiemnasty level przygotowaną, która jest wyslotowana. No i zwykle używam przy ekspieniu nowej postaci. Generalnie mam ją wyslotowaną w otrzymywanie P D, co mi da troszkę szybszy level, ale to nie jest za dużo, tam parę procent. No i tutaj już dobiłem sobie trzydziesty piąty, przyjąłem misję, no i możemy zaczynać robienie zmiany klasy. W międzyczasie dalej starałem się robić misje na skille, czy wszystkie poboczne rzeczy. Po wbiciu czterdziestego levela, jak tutaj widzicie, można odebrać swój zawód. Ja dla każdego początkującego bym polecił właśnie poszukiwacza skarbów, tak jak tutaj wybrałem. To jest zawód, na którym po prostu farmimy. Jak widać, chodzenie plansz będzie jeszcze łatwiejsze, gdy dobieramy, bo będą osoby, które też ekspią postacie. Często to mogą być gracze, którzy już trochę grają i robią sobie nową postać, więc no, będzie dużo łatwiej. Zapomniałem też wspomnieć o tym, że jeżeli jesteś nowy i to jest twoja pierwsza postać i nie masz żadnej postaci powyżej siedemdziesiątego levela na, na koncie, yy, możesz poprosić, nie poprosić, możesz dać ogłoszenie o to, że szukasz mistrza yy, i ty i on będziecie mieli z tego profity.
We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Odebrałem sobie już drugą klasę, wykonałem wszystkie quesciki. Tak jak w przypadku pierwszej klasy, robimy to, co nam każe misja. No i teraz znowu zaczynam expić i znowu oleję misje epickie i będę tryhardował jak najszybciej level, żeby dobić siedemdziesiąty.
Po zeskipowaniu paru miast i wbiciu paru leveli, na sześćdziesiątym szóstym zobaczyłem, że mogę robić już misję Epickie w Sunder, gdzie E D już nie jest takie marne i zaczyna to być opłacalne. Więc zacząłem to robić, dobiłem jednocześnie transcendencję, możliwość zrobienia transcendencji, więc przyjmu-, przyjmuję questa i zaczynam zajmować się robieniem transcendencji.
We're dreaming in the dark.
Transcendencję robimy głównie na tajnych planszach, które kiedyś się nazywały sekrety i raczej tak większość graczy je nazywa. E, sekrety są, e, rotacyjnymi planszami regionów e, i po kolei każde miasto do Ranox oprócz Pejty posiada swój sekret. W międzyczasie też pokazywałem, że istnieje quest na zrobienie jednej tajnej planszy, z której dostajemy skrzynkę z bronią tajnej planszy. Tą broń, y, powinniśmy właśnie sobie zdobyć i ona nam w zupełności wystarczy do dobicia dziewięćdziesiątego dziewiątego levela. Oprócz broni powinniśmy sobie ogarnąć lewą z sekretów. E, nie jest droga na tablicy, ale zakładam, że będziesz miał jeszcze debuffa na właśnie handlowanie. No chyba że wcześniej zrobiłeś postać tak jak ja. Można kogoś poprosić, że nam wysłał na skrzynkę albo cokolwiek, yy, właśnie taki set. Ewentualnie możemy spróbować go dropnąć. On też jest, yy, dość ważny, bo wystarczy do dziewięćdziesiątego dziewiątego levela i do zdobycia lepszego ekwipunku już tak naprawdę w części high-endowego wystarczy naprawdę w zupełności. Co do ekspenia, e, sekrety mogą być spoko alternatywą właśnie w dalszej części gry i możemy je wykonywać zamiast plansz właśnie z ostatniego miasta, które daje nam level na postać, czyli Elysion. A nawet można na nich wbić dziewięćdziesiąty dziewiąty od siedemdziesiątego tak naprawdę, tylko robiąc je. E, tutaj sobie odebrałem właśnie już brońkę z tego questa i widzę, że mam problemy z odebraniem potek. E, co do broni, możecie sobie wybrać jaką chcecie tak naprawdę. To jaką wybierzecie tutaj nie gra większej roli.
Dalej widać na klipku to, jak bardzo upośledzony jestem. Stwierdziłem, że skoro mam trochę pieniędzy, to mogę się pobawić z identyfikacją. No i spaliłem tak wszystkie E D jakie miałem. <laughs> Generalnie raczej nie muszę dodawać, że jeżeli jesteś nowy czy coś, to lepiej, żebyś takich rzeczy nie robił. No ja mogę sobie przerzucić E D w każdej chwili z innej postaci, albo po prostu dorobić. No a w twoim przypadku każdy edek jest na miarę złota. Tutaj chciałem pokazać właśnie, że u Aranki można wymieniać przedmioty z plansz eventowych, po czym sobie od razu poszedłem na jedną z plansz. Co do ekspienia postaci, teraz już mogę powiedzieć, że zajęło mi to około dwa dni, ale tak w godzinkach to myślę, że tak z osiem godzinek gry, tak na czysto, które w sumie tak przerywałem sobie. Generalnie wyszły dwa dni ze względu, że zacząłem już w takim ciężkim stanie, gdzie byłem ponad dwadzieścia cztery bez snu, a sen to jest coś, co kocham.
Talk back to you, say you say it like that. If I hate you, then
Tutaj widać, że regularność w Elsie jest dość ważna. Generalnie większość rzeczy się opiera właśnie na cyklicznym chodzeniu plansz. W momencie, kiedy zdobędziemy sobie wszystkie rzeczy z eventowych, no możemy tak naprawdę potki zdobywać za pomocą chodzenia codziennie tam.
oh yeah, take you like a pill.
Generalnie każdy przedmiot, jaki mi dropnął do uzbrojenia, yy, sprzedawałem. Nie opłaca, nie opłacało mi się go demontować. A E D zawsze jest spoko. Tutaj magiczną mocą nagle w banku się znalazł cały ekwipunek. Nie wiem, jak to się stało. Tak naprawdę sobie przygotowałem go wcześniej, żeby po prostu nie zajmować sobie więcej czasu. Ale jeżeli już gracie, możecie sobie taki ekwipunek przygotować, takie dwa ekwipunki jak ja miałem, i zawsze jak robicie nową postać, to po prostu trzymać sobie. Co do banku, banking, czyli miejsce, gdzie można wymieniać te przedmioty, jest niestety płatne. Można je kupić w item shopie.
Take you like a pill.
Już na tym etapie gry każdy quest epicki daje nam powyżej jednego K K, a dalej już nawet powyżej dwóch, więc są opłacalne i robię je. Czyli w sumie wszystkie questy od Ranox w dal polecam zrobić. Jeżeli się przyjrzycie, na pasku skilli mam trzy puste miejsca, które są zablokowane. Dwa to są od transcendencji, które się odblokują, gdy zrobię transcendencję. Jedno się odblokuje przy zrobieniu transcendencji, drugie przy użyciu medala transcendencji. Taki medal możemy zakupić w cenie dwudziestu K K na tablicy. A trzecie miejsce to jest miejsce na hiperę, którą też możemy wykonać lub kupić w item shopie. Tam pokazywałem questa, że dalsze misje na transcendencję to właśnie tajne plansze, którymi się zajmę w sumie za chwilę.
Up here, we're free, bound only by frozen memories.
W sumie trochę wstyd, bo robię coś a la poradnik, a na bossie sobie zaliczyłem zgona. Juno to spoko ziomalka, bo od niej zaczyna się fala questów z dużą ilością E D, a raczej było już możliwe do zauważenia, że E D to jest coś, co lubię. Tutaj pokazałem, że mam zwoje mędrca i zastanawiałem się, czy ich nie użyć, ale stwierdziłem, że zostawię je i po prostu sam dobiję levela.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep.
Tutaj zacząłem robić sobie sekrety już, żeby dokończyć tą transcendencję, bo mam dziewięć jeden, a dalej transa nie ma. No i generalnie ekwipunek właśnie z wepem plus osiem, z lewą plus chyba siedem. No w zupełności wystarcza, żeby sobie solować te sekrety, żeby robić je w miarę ok czasie.
I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain.
Podczas robienia questa oczywiście nie robiłem wszystkiego solo, zdarzały się po prostu plansze, na których mi dobrało graczy. No i po prostu miałem dodatkową pomoc. Po wykonaniu questa, którym było wykonanie dziesięciu tajnych plansz, zostało już tylko dobicie dziewięćdziesiątego dziewiątego, bo transa mamy. No i możemy to robić, robiąc dalej misje epickie, a jak nam się skończą misje epickie, to po prostu chodzimy wspomnienie zastygłego słońca. No i jednocześnie sobie farmimy golda. Tutaj na nagraniu widać, że się zapytałem, czy farmi golda, bo ta plansza jest dobra do farmienia golda.
A ja bym miał dodatkową pomoc na planszę. No ale chłopak mi nic nie odpisał.
When we're in too deep, and you and I, we got history. Yeah.
Co do tej planszy, nawet po wbiciu dziewięćdziesiątego dziewiątego levela przed zaczęciem przygody Feliano, to można porobić tą planszę jeszcze parę razy, żeby dostać golda, czy nawet zrobić tytuł z tej planszy, który będzie troszkę bardziej ofensywny niż no mój szczęściarz. Tutaj kolegę zlagowało, widać, no wyrzuciło go z planszy, ale w sumie to nic dziwnego, w końcu to był E S. <laughs> W międzyczasie, kiedy robiłem sobie transcendencję, dropnęły mi skrzynki z ekwipunkiem z tajnych plansz, no i wystawiłem, tam było widać, jak odbierałem sobie pieniążki. Też może być to jakiś sposób na zarobek dla mniej zaawansowanych graczy. Odbierając misję, wbiłem właśnie dziewięćdziesiąty dziewiąty level. No i zakończyłem prolog Elsworda. A prawdziwa gra zaczyna się dopiero teraz. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda prawdziwa gra w Elsworda, zostaw lajka i czekaj na następny odcinek.
For yourself.